Małgorzata Rogaty, witam Państwa w programie Bitwa o Zdrowie. Młodzi ludzie w naszym studiu staną dzisiaj do potyczki. Potyczki na słowa, wiedzę i umiejętności. Główną wygraną w tej bitwie jest zdrowie właśnie. Niewiele jest chorób, które tak bardzo zagrażają człowiekowi jak rak. To on przedwcześnie przerywa życie co czwartego Europejczyka, a Kujawsko-Pomorskie należy do tych regionów w Polsce, w których zachorowalność jest jedna z największych. Ale my nie musimy i nie możemy być bezczynni. Naszym orężem są nie tylko nowoczesne metody leczenia, świetni specjaliści, najnowocześniejszy sprzęt medyczny i leki. Najlepszym zabezpieczeniem jest profilaktyka. Dziś wiemy, że dzięki niej możemy uniknąć zachorowania aż na 1/3 nowotworów. I właśnie po to jest nasz dzisiejszy program, byśmy wspólnie uczyli się, jak zapobiec jednej z najgroźniejszych chorób, jakie znamy. Zapraszamy. Do naszej rywalizacji staje dzisiaj młodzież, dwie drużyny reprezentujące bydgoskie szkoły, Zespół Szkół Budowlanych, witam Was, oraz ósme Liceum Ogólnokształcące, witam. I od razu trzeba przyznać, ta młodzież, proszę Państwa, o profilaktyce wie naprawdę sporo. Udowadniają to podczas wielu konkursów i programów, w których uczestniczą. Jak dużo wiedzą i co potrafią, przekonamy się za chwilę. Najpierw może opowiedzcie kilka słów o sobie, drużyna budowlanki.
Przyjechałyśmy z Zespołu Szkół Budowlanych, to jest Bydgoszczy. Mam na imię Ania, chodzę do trzeciej klasy technikum budowlanego.
Mam na imię Karolina, chodzę do klasy trzeciej technikum budowlanego.
Mam na imię Iza, chodzę do drugiej G klasy geodezyjnej.
I mam na imię Marta i również chodzę do drugiej klasy geodezyjnej.
Ania, Karolina, Iza, Marta, witamy Was serdecznie i drużyna Liceum
Ogólnokształcącego w Bydgoszczy numer 8.
Jak masz na imię?
W przeciwieństwie do koleżanek wszyscy jesteśmy z jednej klasy o profilu biochemicznym. Ja mam na imię Tymon.
Koleta.
Ja mam na imię Andrzej.
I Asia.
Witamy Was również bardzo serdecznie. Jest z nami również, proszę Państwa, ekspert, który będzie oceniał Wasze odpowiedzi i przebieg rywalizacji. Pan dr Tomasz Mierzwa, kierownik Zakładu Profilaktyki i Promocji Zdrowia w Centrum Onkologii. Witamy bardzo serdecznie, panie doktorze.
Dzień dobry, witam Państwa wszystkich serdecznie.
A teraz krótko o regułach naszego quizu, który składać się będzie, proszę Państwa, z trzech rund. W dwóch pierwszych zawodnicy obu drużyn kolejno podchodzą do stolika, który jest za mną, gdzie zadaje pytanie. Kto pierwszy nadusi przycisk po zadaniu pytania w całości, podkreślam, odpowiada pierwszy i ma szansę na zdobycie punktu dla swojej drużyny. Jeśli odpowiedź będzie błędna, szansę na odpowiedź otrzymuje drużyna przeciwna. Wśród pytań będą zarówno te teoretyczne, takie, które zadawać będą eksperci, oraz zadania praktyczne, a w trzeciej rundzie drużyny będą zadawać pytania sobie nawzajem. W tej rundzie drużyna odpowiadająca ma 20 sekund, by naradzić się i odpowiedzieć na pytanie. Drużyna, która wygra naszą dzisiejszą rywalizację, pojawi się w finale konkursu za 2 tygodnie. Czy wszystko jasne, droga młodzieży? A więc myślę, że możemy zaczynać. Przed nami runda 4 pytań, do wyboru 3 odpowiedzi A, B lub C i tylko jedna z nich jest prawidłowa. Zapraszam do siebie przedstawicieli obu drużyn, Ania i Tymon. Jeszcze raz przypominam, w całości odczytuję pytanie i wówczas kto pierwszy naciśnie przycisk, zapali się lampka, ten pierwszy odpowiada. Pierwsze pytanie brzmi. Proszę podać zakresy wiekowe, w których wykonywane jest bezpłatne mammograficzne badanie profilaktyczne. Odpowiedź A 50-69 lat, odpowiedź B 25-59 lat i odpowiedź C 45-69 lat.
Myślę, że jest to odpowiedź A.
I to jest prawidłowa odpowiedź. Drużyna 8 LO otrzymuje punkt. Dziękuję Wam bardzo. Kolejne, proszę Państwa, zadanie dla kolejnych uczestników poszczególnych drużyn to prawdziwe wyzwanie praktyczne. Przedstawiciel każdej drużyny ma za zadanie w tej chwili w jak najkrótszym czasie i prawidłowo oczywiście zabandażować rękę. Na jego wykonanie macie 45 sekund. Pan doktor Mierzwa w tej chwili rozdaje Wam bandaże każdemu uczestnikowi z drużyn.
Proszę.
Wybieracie sobie osobę, której będziecie bandażować rękę. I w momencie, kiedy powiem czas start, musicie rozpocząć tę konkurencję, którą będzie oceniał po jej zakończeniu pan doktor Tomasz Mierzwa. A więc jesteście gotowi? Koledzy, którym macie bandażować ręce również?
Jak wiadomo, jednym z najważniejszych aspektów profilaktyki onkologicznej jest aktywność ruchowa. I oto w trakcie aktywności ruchowej doszło do skręcenia stawu nadgarstkowego. Chodzi właśnie o to, żeby ten staw nadgarstkowy unieruchomić.
A więc nadgarstki. Bandażujemy nadgarstki. Uwaga! Uwaga! Start! Koledzy kibicują, radzą, doradzają. Mamy jeszcze chwilę czasu. Tak jest, doradzajcie, doradzajcie.
I czas zakończył się. Przerywamy. Przerywamy na tym etapie, na którym jesteście. Panie doktorze, prosimy bardzo o ocenę.
Zaraz zobaczymy.
Drużyna 8 LO. Jak to wygląda, panie doktorze?
No tutaj widzę jeszcze w miarę równe zwoje. Kciuk jest rzeczywiście uwolniony, no ale bym powiedział, niewiele to unieruchomienie dałoby, jeżeli chodzi o skręcenie stawu nadgarstkowego, bo tych zwojów jeszcze za mało. No a tutaj, no ale tu większy porządek w zwojach, również kciuk uwolniony.
I drużyna budowlanki.
Bardziej ta kończyna unieruchomiona, ja myślę, że tu powinniśmy przyznać punkt technikum budowlanego.
A więc dziękuję bardzo. A więc tym razem punkt trafia do drużyny Zespołu Szkół Budowlanych. Dziękujemy bardzo, ale myślę, panie doktorze, że obie drużyny spisały się całkiem nieźle.
Bardzo ładnie, tak jest, ale mówię no o taki jakościowy aspekt tutaj koleżanki z technikum budowlanego chyba troszeczkę lepiej.
Dziękuję serdecznie i proszę państwa, kolejna nasza konkurencja. Zapraszam przedstawicieli obu drużyn do mnie. Proszę bardzo. Iza i Andrzej. To pytanie, kochani, zada ekspert, pan dr Piotr Siwek, ginekolog. Ja po zadaniu pytania przez pana doktora Siwka odczytam warianty odpowiedzi. A więc słuchamy.
Podstawowym badaniem w profilaktyce raka szyjki macicy jest badanie cytologiczne. Z której części narządu rodnego pobierany jest wymaz cytologiczny?
I pierwszy wariant odpowiedzi A z jajników, odpowiedź B z kanału i tarczy szyjki macicy, odpowiedź C z ujścia cewki moczowej.
Jest to odpowiedź B.
Bardzo dobrze. Punkt dla Liceum Ogólnokształcącego nr 8. Dziękuję bardzo. I ostatnie, proszę Państwa, pytanie w tej rundzie. Zapraszam przedstawicieli obu drużyn. Pytanie brzmi, na czym polega badanie kolposkopowe? Na plazmach będziecie widziały w tej chwili to urządzenie. I proszę powiedzcie, która to odpowiedź. Odpowiedź A. Oglądanie szyjki macicy przy pomocy urządzenia optycznego. Odpowiedź B. Oglądanie jajników przy pomocy urządzenia optycznego. I odpowiedź C. Oglądanie jelita przy pomocy urządzenia optycznego. Czas płynie, czas 10 sekund. Na czym polega badanie kolposkopowe?
Niestety. Niestety, żadna z drużyn nie zdecydowała się na żadną z odpowiedzi, a ja dodam, że prawidłowa odpowiedź: oglądanie szyjki macicy przy pomocy urządzenia optycznego. Dziękuję bardzo. Żadna z drużyn nie otrzymuje tym razem punktu. Podsumujmy w takim razie. Zespół Szkół Budowlanych zebrał w ciągu tej rundy 1 punkt, a ósme Liceum Ogólnokształcące 2 punkty. Więc w tej rundzie wygrywa ósemka. Gratuluję. Przed nami druga runda i kolejne dwa pytania teoretyczne oraz dwa zadania praktyczne. Zapraszam pierwszych przedstawicieli obu drużyn do siebie. Jesteście gotowi?
Tak.
I pierwsze pytanie. Proszę wymienić prawidłową odpowiedź, mając na uwadze częstotliwość występowania zarejestrowanych zachorowań na nowotwory złośliwe u mężczyzn w Polsce w roku 2010. Odpowiedź A. Płuco, gruczoł krokowy, jelito grube, pęcherz moczowy. Odpowiedź B. Jelito grube, pęcherz moczowy, żołądek, nerka. I odpowiedź C. Żołądek, jelito grube, pęcherz moczowy, wątroba.
Uważam, że jest to odpowiedź A.
Bardzo dobra odpowiedź. Punkt dla Liceum Ogólnokształcącego. Do naszego studia wjechały stoły ze skrzynkami zapełnionymi różnymi produktami spożywczymi i nie tylko. Zapraszam teraz do tych stołów kolejnych uczestników. A na czym polega to zadanie? Na piramidzie zdrowego odżywiania, którą wy musicie sami ułożyć. Proszę prawidłowo rozmieścić te produkty, które macie w skrzynce. I uwaga, start! 45 sekund. Możecie podpowiadać, kochani, swoim przedstawicielom. Jeszcze trochę czasu. Czas minął. Czas minął. Panie doktorze, prosimy o ocenę.
No, proszę Państwa, piramida zdrowego żywienia to taki Zasada, właściwie zbiór zasad, jak kształtować nasze diety. Piramida to znaczy coś, co ma bardzo trwałe podstawy i coś, co ma tylko wierzchołek, który ma być pewnym sygnałem. No i tym sygnałem ma być fakt, że spożywamy zbyt wiele czerwonego mięsa i wędlin, a zatem to rzeczywiście w wierzchołku tej piramidy powinny znaleźć się czerwone mięsa i wędliny. Z kolei u jej podstawy powinno być to, co spożywamy najczęściej, czyli rzeczywiście warzywa, owoce, fasola, i również oliwa z oliwek. Także tutaj powiedziałbym, poza rybą, która powinna znaleźć się może nieco wyżej, powinniśmy jej spożywać około 2 razy w tygodniu. Natomiast no, tutaj jest chyba pewien błąd, bo gdyby traktować, że u szczytu piramidy jest czekolada, to nie do końca tak. U szczytu piramidy zdecydowanie czerwone mięsa i wędliny, czyli tu powinna być tak naprawdę szczyt piramidy i tak naprawdę tu powinien być ewentualnie ryba. Tutaj z kolei no, nie ma tej aktywności ruchowej, koleżanka nie zdążyła. Ja myślę, że musimy przyznać remis, bo tak naprawdę jest po dwa błędy tak naprawdę.
Czyli przyznajemy punkty, czy po prostu ich nie przyznajemy?
Ja myślę, że nie przyznajmy punktów, niech będzie to
Taka forma remisu.
Taka forma remisu.
Dziękuję bardzo. Nasze stoły wyjechały, wjechały łóżka, ale kochani, nie, nie, nie odpoczywamy na tych łóżkach. Zapraszam kolejnych przedstawicieli drużyn właśnie do kolejnej konkurencji praktycznej, która sprawdzi wasze no, chyba bardziej umiejętności niż wiedzę. Umiejętności, które przydadzą się zarówno, mogą się przydać w szpitalu, jak i w domu. Pan doktor Mierzwa będzie oceniać, w jaki sposób i na ile zaścielicie to łóżko w ciągu 45 sekund. Ile wam się uda, no przekonamy się, jak bardzo jesteście zaprawieni już w domu. A więc macie na to zadanie 45 sekund. Start!
To drugie jest prześcieradło, to drugie jest prześcieradło. To jest, tak, tak, tak. Rozkładaj.
Rzeczywiście ważne
Dawaj, dawaj, dobrze jest, dobrze jest.
boi.
Mocno.
Ale jest zdrowy.
Dobra. Zawiej i poduszka. Połóż już, nie.
Prześcieradło nałóż może najpierw, co?
To jest, tak, tak, tak. Poduszka.
Koleżanka zaczęła od przejścia, kolega od poduszki, panie doktorze.
Przerzuć sobie na prześcieradło rzeczy.
Tak jest.
I zajmij się zaraz poduszką.
Każdy ma inną technikę.
Dobra.
Zawiej i poduszka. Połóż, nie, ubieraj. Czekaj, ile jest czasu?
Czas minął. Czas minął. Kochani, pan doktor Mierzwa już ocenia waszą pracę.
No kolega właściwie sam ocenił, on właściwie jeszcze nic nie ma, ale koleżanka ładnie rozpoczęła od prześcieradła.
Ale mam poduszkę.
W miarę równo ułożone, już ułożona poduszka, tylko ją ubrać. No a u kolegi, no niestety, ani prześcieradło.
No jest poduszka, panie doktorze.
No jest niezbyt zgrabnie ubrana poduszka. No ja myślę, że zespół szkół budowlanych tutaj zdecydowanie.
No ale to jednak chłopak. No to...
No nie, chłopcy też czasami naprawdę uwijają się w domu, ale tym razem punkt trafia do zespołu szkół budowlanych. Bardzo dziękuję za konkurencję, byliście dzielni. I proszę Państwa, ostatnie pytanie w tej rundzie. Tym razem zapraszam obie panie do mnie, do stolika. To będzie pytanie już teoretyczne. Ile porcji owoców i warzyw należy spożywać każdego dnia? A. Co najmniej 5 porcji, B. Jedną porcję, C. 5 porcji.
To jest odpowiedź A.
Bardzo dobra odpowiedź. Punkt dla Liceum Ogólnokształcącego numer 8. I w ten sposób, proszę Państwa, stan naszej rywalizacji wygląda następująco. Liceum Ogólnokształcące numer 8 4 punkty i Zespół Szkół Budowlanych 2 punkty. Gratulujemy. Ale jeszcze nie martwcie się, jeszcze wszystko może się zmienić w ostatniej rundzie, która już za chwilę przed nami. Przed nami ostatnia rozstrzygająca runda, w której, przypomnę, nie ja, a wy nawzajem zadajecie sobie wcześniej przygotowane pytania. Przedstawiciel jednej drużyny pyta, przeciwnicy mają 20 sekund na zastanowienie, konsultację i odpowiedź, a nasz ekspert będzie oceniał te odpowiedzi i przyznawał bądź nie za nie punkt. Zaczynamy od Zespołu Szkół Budowlanych. Wy jako pierwszy, ty, Aniu, zadajesz pierwsze pytanie drużynie przeciwnej.
W codziennej diecie powinno znajdować się dużo warzyw i owoców, które są bogatym źródłem karotenu. A. Seler, marchew. B. Marchew, pomidor. Czy C. Brokuł, kapusta.
Możemy prosić o powtórzenie odpowiedzi?
Wariantów?
Odpowiedź A. Seler, marchew. Odpowiedź B. Marchew, pomidor. Czy odpowiedź C. Brokuł, kapusta.
Marchew, pomidor, karoten.
Dobrze. To udzielam odpowiedzi marchew i pomidor.
Czy to jest prawidłowa?
Odpowiedź prawidłowa.
Punkt dla was. Nie jest łatwo, prawda?
No nie.
I proszę bardzo, Tymon, teraz ty zadajesz pytanie drużynie przeciwnej.
Otyłość wiąże się ze zwiększonym ryzykiem rozwoju nowotworów złośliwych. Wyniki badań wskazują na ścisły związek otyłości z zachorowaniem na A. Raka żołądka, B. Raka dwunastnicy, C. Raka okrężnicy.
Odpowiedź C. Rak okrężnicy.
I to jest również odpowiedź prawidłowa.
Brawo! Proszę bardzo, koleżanka zadaje pytanie Liceum Ogólnokształcącemu numer 8.
Ile czasu dorosły powinien poświęcić na wysiłek fizyczny? A. 4 razy w tygodniu po 30 minut. B. 3 razy w tygodniu po 30 minut. C. Każdego dnia po 30 minut.
Uwaga.
Udzielamy odpowiedzi C.
Odpowiedź B. 3 razy w tygodniu po 30 minut.
No niestety.
Chodziło o tę uniwersalną zasadę pewnego minimum aktywności ruchowej. W naszej strefie geograficznej to jest 3 razy po 30 minut, 3 razy w tygodniu po 30 minut.
I drużyna liceum zadaje pytanie budowlance.
Leki cytostatyczne powszechnie stosuje się w leczeniu chorób nowotworowych. Niszczą one intensywnie dzielące się komórki, a ich działanie polega na a. Wybiórczym niszczeniu komórek nowotworowych, b. Niszczeniu nie tylko komórek nowotworowych, ale również zdrowych komórek pacjenta, c. Wywoływaniu naturalnej apoptozy wszystkich nieprawidłowo dzielących się komórek pacjenta.
Odpowiedź B.
Tak, to jest prawidłowa odpowiedź, tak?
Brawo.
Czyli chemioterapia niszczy komórki nowotworowe, ale również niestety jej działaniem ubocznym jest niszczenie własnych komórek pacjenta.
Punkt dla zespołu szkół budowlanych i to właśnie budowlanka teraz zadaje pytanie swoim przeciwnikom.
Kobiety powinny uczestniczyć w badaniach przesiewowych w kierunku raka szyjki macicy w wieku A. 35-60 lat, B. 25-59 lat, C. 20-40 lat.
Raka szyjki macicy, tak?
Tak.
Jest to odpowiedź 25-59.
Dobrze.
I to jest prawidłowa odpowiedź.
Brawo. Brawo. I ostatnie, nie, jeszcze nie ostatnie pytanie.
Jeszcze przedostatnie.
Liceum Ogólnokształcące zadaje pytanie.
Które typy wirusa HPV są najbardziej onkogenne? Odpowiedź A 16 i 18. Odpowiedź B 10 i 12. Odpowiedź C 17 i 20.
Odpowiedź A.
16, 18.
Dobrze.
I to jest również prawidłowa odpowiedź.
Brawo. I budowlanka?
Przyczyną większości przypadków raka wątroby w Europie jest A. Przewlekłe zakażenie wirusem zapalenia wątroby typu B, czyli HBV, B. Ostre zakażenie wirusem zapalenia wątroby typu A, HAV, czy C. Zakażenie wirusem H. pylori.
No dobrze. Udzielam odpowiedzi, że jest to WZW typu B.
I to jest prawidłowa odpowiedź. Przewlekłe zakażenie wirusem WZW typu B jest czynnikiem potem sprawczym w powstawaniu raka wątroby.
Punkt dla ósemki i ósemka zadaje pytanie ostatnie.
I pytanie czwarte. Nowotworom jelita grubego sprzyja mała ilość witamin. Odpowiedź A. B i C. Odpowiedź B. K, D i A. I odpowiedź C. A, C i E.
Na pewno E. Że witamina E jest. Nie, czy to była odpowiedź? C, tak.
Szybko mówię. C. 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 Odpowiedź C.
Tak, i to prawidłowa odpowiedź. Witaminy A, C i E, czyli te, które zawarte są w warzywach i owocach. Jedna z tez Europejskiego Kodeksu Walki z Rakiem.
Trochę się zawahaliście. Panie doktorze, trudne były pytania?
No niektóre, muszę powiedzieć, trudne, tym bardziej cieszy fakt, że młodzież zna odpowiedź na te pytania.
No i ta rywalizacja, proszę Państwa, jest dość wyrównana. Zespół Szkół Budowlanych w czasie całego naszego quizu uzyskał 6 punktów. Liceum Ogólnokształcące numer 8 7 punktów. I to wy, kochani, przechodzicie do finału. Serdecznie gratuluję. Wam dziękuję, ponieważ obie drużyny były bardzo przygotowane. Świetny wynik, zażarta walka o każdy punkt i znów, moi drodzy, zaimponowaliście swoją wiedzą. Wiem również, że pod wrażeniem jest pan doktor Tomasz Mierzwa. Panie doktorze, jak oceniłby pan tę dzisiejszą rywalizację?
No trudno nie być pod wrażeniem, bo pytania przecież rzeczywiście trudne, pytania no, z takiej dziedziny, które młodzież przecież jeszcze nie do końca na co dzień wprowadza w swoje własne działania, chociażby badania mammograficzne, to są przeznaczone dla pań od 50 roku życia.
To w takim razie jakie zadanie dla nich, jeśli chodzi o profilaktykę?
No oni oczywiście muszą również o siebie dbać, one muszą przede wszystkim nabrać nawyku, nawyku prozdrowotnego, czyli dziewczęta już w tym wieku zaczynają samobadanie piersi. Jak widzieliśmy, mają już pełną wiedzę co do kształtowania diety, pełną wiedzę co do kształtowania aktywności ruchowej.
Panowie też.
Panowie też. I to oni mają teraz zanieść tę wiedzę do swoich domów. Ja tak oczekuję, że będą awangardą tych domów. Że oni jeszcze dzisiaj wrócą do domu i spytają mamy, kiedy była ostatni raz u ginekologa, czy to już nie czas wykonać sobie badanie mammograficzne.
Że zaapelują do ewentualnie palącego ojca, żeby to palenie rzucił. No, to jest ta wiedza, o którą nam chodzi.
A więc słyszycie, kochani, jesteście awangardą. Idziecie do domów i promujecie wiedzę o profilaktyce w swoich domach, wśród swoich najbliższych, ale również znajomych. Dziękuję Wam serdecznie za udział w naszym quizie. Dziękuję drużynie, która tylko jednym punktem przegrała. Byliście świetni. Dziękuję Wam. Zapraszam do naszego finału za 2 tygodnie. Zachęcamy więc, proszę Państwa, do badań i do aktywnego, zdrowego stylu życia. Przypominamy, dzisiejszy quiz wygrała drużyna 8. Liceum Ogólnokształcącego w Bydgoszczy. To oni wezmą udział w finale za 2 tygodnie, a za tydzień przekonamy się, co o profilaktyce wiedzą seniorzy i co z tą wiedzą robią w praktyce. Zapraszamy, do zobaczenia.